Hej, witam Was na moim kanale. Na rowerze zbieram złom. Kolejny dzień i kolejne pewne rozbiórki. I nie tylko. Chciałem Was serdecznie pozdrowić. Podziękować za komentarze, łapkowanie, oglądanie, subskrybowanie, jeżeli chcecie. Nikt nikogo nie zmusza. Wiadomo. A dzisiaj odcinek też jeden może z wielu, nie wiem, inny. Taką torbę dostałem ciekawostką. I sprawdzamy, bo dostałem taką coś ciekawego. To chyba jest do robienia różnorakich paznokci, jakieś maszynki pewnie, pedicure, manicure, aha, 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 aha. Śmieję się. Żarty żartami. Teraz chcę sprawdzić, które jest urządzenie. Do tego są zasilacze. Ten zasilacz ma tu już wam mówię, 2 ampery. Sprawdzimy w ogóle, jak to działa, czy w ogóle to działa. Zaraz zobaczymy. Zapaliło się te maszyńsko jakieś, widzę. Nie wiem, czy działa. O, patrzcie, świeci. Ha? No i działa, dobra. To działa. Jest troszeczkę, wiadomo, używane. Ale ja to sobie zostawię. Zobaczymy coś fajnego. Czy można coś tam ten. Ja to sobie zostawię, bo to nie wszystko do rozebrania. Bo tu widzę, że są różne różności jakieś. Tu jakieś do szlifowania chyba paznokci. Tak mi się wydaje. Też takie widzicie z wiatrakiem. Tu chyba kładziesz, nie wiem, mniejsza z tym, nie znam się na tym. Jest całe okablowane, widzicie, jest wiatrak. Tu jest, do tego jeszcze była taka ta pod to, żeby pewnie te wszystkie pyłki pewnie ściągało. Widzę, tutaj jest jakieś obroty, włączanie, nie, obroty to nie, przepraszam. Włącznik, zobaczymy, czy też to działa. Niby się załączyło, ale też coś działa. O kurde, ale to... Ale tu idzie to powietrze, kręci się. Aha, i tu kładziesz pewnie i tu leci. Nie znam się na tym, ale to jest bardzo fajne. Jak widzicie, wszystko działa. Tak.
Dobra, to też zostaje. Na pewno tego nie rozbieram. Broń Boże, na pewno nie. Zostawię to na razie. Myślę, że to wszystko powyczyszczam i zostawię najwyżej. Tu jeszcze, co tu mamy jakiegoś ciężkiego? Zobaczcie. To jest chyba do klawier. Co to jest? To jest chyba do szlifowania, albo do, nie wiem, do paznokci. Nie znam się na tym, więc nie muszę się na tym znać, żeby wszystko wiedzieć. O, tu jakiś silniczek. O kurczę. Ciekawy sprzęt by się załączył. Gdzie jest power, świeci, zielony, może tak nie oddaje. No, kręci się w środku. Słuchajcie, pracuje. Coś się kręci. Nie wiem, czy tu jeszcze coś jest. Aha, tu jest jeszcze jedno. Nie, to dobra, to jest, tu nie ma tego końcówki do tego kliwiera, ale tutaj są jakieś, o, prawy, lewy. Jest. Aha. Tu jest wyłączanie jakieś. Działa. Tutaj sterowane jest obroty. A tu jest wyłączanie, super. I tu wyłączasz i normalnie wtyczki jak od starego Unitra. Bardzo to ciekawe, to zostaje. To sobie zostawię na pewno. Fajne ciekawostki, fajne fanty, fajne rzeczy. O, wiadomo, tu jest też do paznokci. Też chyba jest nawet chyba też zasilacz. Zaraz zobaczymy, czy to też się włączyło, działa. O, świeci, widzicie? I tu nawet, kurczę, jakąś temperaturę daje chyba. Aha, jak nie włożysz ręki. Aha, dobra. Ja to ruszam, nie, bo chyba to jest troszeczkę. Ale tu cieplutko idzie w miarę tego. Fajne. Fajne fanciki. Fajne rzeczy. Myślę, że to sobie pochowam. Tu jeszcze coś jest? Nie. No, torba będzie fajna do rozbierania różności. Ja jestem zadowolony, na pewno to wyczyszczę, na pewno to nie trafi do... Tam, gdzie by miało trafić do rozbiórki, na pewno nie. To sobie zostawię.
Takie ciekawostki wpadły dzisiaj. No i to fajnie jest ten wyciąg. Można coś na nim na przykład robić, jak coś wylutowywać, czy... Ale to w miarę wszystko ok, tylko okurzone trochę. O, tu zakładamy ten worek i tu pewnie te ściąga te piłowane pewnie te paznokcie. Fajna sprawa. Ja jestem zadowolony. To będzie wyczyszczone, włożone w karton i będzie, czy tam w kartonik jakiś i to sobie zostawię, to jeść nie woła. Te końcówki to tam mniejsza z tym. Tutaj malutkie frezareczki, pewnie nie wiem jak to się nazywa, do paznokci, fajna sprawa. Można to nawet wykorzystać do drobnych jakichś prac. Ja jestem zadowolony. I co? Takie fanciochy wpadły typowo do paznokci, nie wiem jak to się mówi. Manicure, pedi, a dobra miejsca, wiecie, do paznokci. Tu się rączkę kładzie gdzieś i czy jakoś to chyba wciąga, nie znam się, bo nigdy na to nie chodziłem, nie chodzę. <laughs> Panie wiedzą, które jak chodzą, to znają się na tym. Jak wam się odcineczek podobał, to zostawcie łapkę w górę, jak chcecie, komentarz, subskrypcję i co o tym takim drobiazgach myślicie. Można nawet to ładnie wyczyścić, odkazić i może iść nawet na internet, na sprzedanie za parę grosików. Do następnego, koleżanko i kolego.